Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Lisica, witam was w drugim odcinku z gry Papers, Please. I dzisiaj robimy sobie dzień trzeci i dzień czwarty. Tak, dzień trzeci i dzień czwarty, zobaczymy, jak to pójdzie teraz. Inspektorze, pojawiły się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Weryfikujcie informacje przed podstemplowaniem paszportowej wizy wjazdowej i zwrotem dokumentu petentowi. Niech żyje Arstotzka. Dobra, no to lecimy. Czyli muszą mieć kwit wjazdu. Okej. Dobry, dokumenty. Pan ma kwicik. I to musi być na ten dzień dzisiejszy. To się zgadza. Chyba się wszystko zgadza. A, zobaczymy. Ale raczej tak, sprawujcie się dobrze. Następny. <clears throat> Dobry. Dokumenty. Ale pani nie ma kwitu. Pani kochana. A, jednak ma. Okej. Jest na ten dzień. W ogóle w imporcie. Zobaczmy sobie tylko, czy w imporcie jest. Jest. Pani z twarzy to jest pani. No to pani może iść. Proszę. A, kwicik, proszę. <laughs> Do widzenia. I następny. Dobra, zobaczymy. W ogóle tak myślałam, żeby pozbyć się teściowej i wujka, bo oni nie są potrzebni. No nie. Boże, weź mnie to stąd. I chyba tak będziemy robić. Tylko nie wiem, jak ja mam to zrobić. Czy ja muszę ich zagłodzić, czy oni muszą umrzeć z zimna? Nie wiem, zobaczymy. Pan ma kwit ważny. Pan to pan. Glorian jest w tym. W Antegria Glorian jest. Tu się wszystko zgadza, więc może pan chyba iść. No i sprawujcie się dobrze. I następny. Dobry. Pani. W gazecie pisali o tych zamachach. Macie szczęście, że zachowaliście pracę. Ano, Truglorian. Zobaczmy sobie, czy to jest co Republia. Truglorian jest. Paszport masz ważny. Wszystko masz ważne, więc... Kurde, coś dzisiaj, że dużo, dużo w ogóle przepuszczamy. Takie trochę podejrzane. No ale zobaczymy. Dzień dobry. O, pan już ma tutaj na inny dzień ten kwit. I to już nie jest... Nie, no pomyliło się panu, no <laughs> bardzo mi przykro. Do widzenia.
Następny. Szkoda, że z tym nie można <laughs> nic zrobić tak naprawdę. Pani kochana. Kwit masz ważny. Czy w imporcie mamy taki... No, pani kochana, nie mamy w imporcie tego miasta. No ja pani też nie rozumiem, więc pani muszę to niestety zwrócić z odmową i następny. <gasps> Dziadzio! Jest, on jest zajebisty! Boże, ja go kocham normalnie. <laughs> Ale dziadzio przyszedł sobie bez paszportu. Także do... <laughs> Paszport? <laughs> Arstotzka taka wspaniała, paszportu nie trzeba. <laughs> Wróć, wróć. Będziemy czekać. I następny. Nie, on jest zajebisty, naprawdę. Dokumenty. Kwit ma pani ważny. W Obristanie mamy takie miasto. Obristan, Boże. Lordas. Paszport masz ważny, możesz iść. My dzisiaj chyba żeśmy tylko, oprócz tego dzieciaka chyba jednego typka ten odmówili. Dziwne. Pani, po pierwsze pani to nie pani. A nie, bo wy nie musicie mieć chyba. No jak to pani, jak to nie pani. Do widzenia. Co ona mi tu próbuje wkręcić? Dzień dobry pani. No ale pani ma już nieważny paszport. Wygasł pani. 20 dni temu. O, masz kwit. Do widzenia. I lecimy sobie z następnym. A ciekawe, czy mogę komuś to dać. Nie, nie mogę. Szkoda. No pan ma <laughs> nie na ten dzień kwit, no. O 4 dni pan przyszedł za wcześnie. Do widzenia. Następny. Dokumenty. Kwit masz ważny. Czy w Republii mamy takie miasto? Mamy. Pan to pan, z twarzy się zgadza, paszport jest ważny, więc możesz iść. I się sprawujcie dobrze, oczywiście. Dobry pani, może jeszcze nam się uda jeszcze jedną osobę zrobić. Kwit masz ważny. Tylko czy ja nie wiem, czy to w Kolechi jest... No nie ma. Pani. Pani kochana. Co pani mi tu próbuje wkręcić? A, masz. Dali, dali, jeszcze jedna osoba.
Dobry. No ale gdzie ma pani kwit? Czy to jest pan? Nie, to jest pani. Kwicik. O, masz. <laughs> Dobra, kolecha Fedor się zgadza, paszport masz ważny, kwit masz ważny, z twarzy się zgadza, więc możesz sobie iść. I sprawujcie się dobrze. Dobra, mamy trzeci dzień zrobiony. Czyli podsumowując. Dobra, teraz jak zrobić, żeby teściową i wujka wykończyć? Zostawić sobie tylko syna i żonę. Spróbujemy może z tym, żeby ich nie karmić. Czy może z ogrzewaniem? Dobra, nie dajemy im dzisiaj jedzenia, zobaczymy. Czarny rynek kwitnie. Rząd widzi przyczynę w pobieżnej kontroli granicznej. Listopad 26, 82 rok. Inspektorze, wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości podróżnych. Obywatele Arstoczki muszą okazać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu niniejszym tracą ważność dalej. Do waszej księgi zasad dodano rozdział dotyczący charakterystyk dokumentów. Uważnie sprawdzajcie wszelkie informacje. Odmawiajcie wizy petentom w dokumentach, w których wykryto niezgodności. By odnieść się do wypowiedzi petenta, użyjcie transkryptu. Niech żyje Arstoczka. Czyli rozumiem, że dzisiaj kwity już nie. A, muszą mieć zgodę na wjazd. Okej. A obywatele muszą mieć dowód osobisty. Dobra. Dzień dobry. Zamierzam odwiedzić przyjaciół. Kilka tygodni i to się zgadza. Data tutaj się zgadza. Ja sobie tylko zobaczę imię i nazwisko. To się zgadza. Czy w Obristanie mamy takie miasto? Mamy. Wszystko się zgadza, z twarzy się zgadza. Może chyba pani iść. Nie wiem. <laughs> Mam taką nadzieję przynajmniej. Dzień dobry. Dokumenty. Tranzyt. I 2 tygodnie to się zgadza. Numery się zgadzają. Mikael Jonsson. A tu ma pan Jonsson, Jonsson to trochę inaczej, nie? Mam dwa różne imiona. <laughs> Chyba nazwiska.
Jak to się robiło? No tak. O. Panie. Panie. Do widzenia. I następny. Już mnie chciał tutaj oskamować. Dobry panu. Ale panie... <laughs> Nie wiem, odwiedziny może kilka dni. Ale panie, już kwitów nie trzeba. Trzeba teraz tutaj zgoda na wjazd. Przecież mam kwit. Przepuśćcie mnie. Nie. Do widzenia. Bzdura. Ten kwit kosztował ciężkie pieniądze. A ja bym się tak nie chwaliła w tym. U inspektora takim czymś, ale dobra. A na ile? Aha, bo <laughs> na ile? A to jest imigracja, dobra. No ale panu się już tutaj przeterminował ta zgoda na wjazd. Jak to się tu? Panie. Wcześniej nie było panu po drodze, no to super. Do widzenia. I następny. Cel podróży. Odwiedzę mojego syna nie 6 miesięcy. A, czyli wizyta. No ale pani też się tutaj nie zgadza, przepraszam bardzo. 25 dni jest pani w dupcie z tą zgodą. Mój syn czeka. Przepuścić ją? Dobra, przepuszczę ją i przy okazji zobaczycie, jakie są tutaj kary. Co to? O, żeton. <laughs> Dzięki. O, mamy upomnienie pierwsze. I to jest ostrzeżenie bez kary, zgoda na wjazd. No niestety data się nie zgadzała, ale niech będzie. Odwiedziny 2 miesiące, ma pani tutaj 14 dni, to się już nie zgadza. No. Data się zgadza, numery się zgadzają. Dalej Hecar się zgadza. Pani to pani. No to może pani w sumie iść. I się sprawujcie dobrze. Następny. Dzień dobry. Odwiedzam moich krewnych. Tylko przez 2 tygodnie. Data się zgadza, numery się zgadzają. Emil. Pan ma inne imię i nazwisko tutaj. W sensie w sumie chyba imię. Albo nazwisko. Masz.
No już jest źle. Haha. No panie nie zgadzają się panu. Ma pan jedno imię i nazwisko. Przykro mi. Ale pan nie przejdzie. Dziadzio! <laughs> Kurde, nie wierzę. To jest w ogóle Kobrastan. Nie, on jest the besta. Mogę to tak zrobić? Mogę. <laughs> O matko. No właśnie widzę, jaka wstępnie zatwierdzona masz. No przykro mi, dziadzio. <laughs> Kobrastan. Tobie się paszport nie podoba, ja rozumiem, ja wrócę z lepszym. Wróć, wróć. Boże, piękne. I następna osoba. No już widzę, że tutaj mamy nieważny paszport. To musi być, no na pewno, błąd w druku. Idź. Pani. Zobaczę sobie tak, 50 kilo tutaj ma pani, 1,72 m, no powiedzmy. Urodzenia data się zgadza, wagar Stefanii się zgadza. Czy w ogóle taki jest district? Dowód osobisty. Forma jest. A to w ogóle jest pani? No pani. Czyli się zgadza. Chyba. No zobaczymy zresztą najwyżej. Najwyżej będzie druga kara. Nie, jest dobrze. Okej. No to jeszcze jedna osoba. Przejazdem, czyli tranzyt. Ale pani kochana, skończyła się ważność. Idź. Jeszcze się jedna osoba uda, proszę, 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 proszę. O, dziękuję. Dobra. <clears throat> Wizyta. Ale ja już widzę, że tutaj się nie zgadzają numery. Więc no przykro mi bardzo, ale pana nie przepuszczę. To dawajcie jeszcze jedną osobę, proszę. No i zajebiście. Będzie dużo kasy, będzie dużo kasy. Przejazd, czyli tranzyt. 14 dni to się zgadza, numery się pani zgadzają, data się zgadza, Erika Fortin, Fortin Erika się zgadza. Czy w Obristanie mamy takie miasto? No niestety nie mamy. Czyli kolejna odmowa.
Aha, bo to już jest koniec, dobra, nieważne. <laughs> No i podsumowanie dnia czwartego. Wygląda na to, że wasz syn choruje i potrzebuje leków. Koszty czynszu wzrosły. Kurde, ale ja nie chciałam, żeby on chorował, tylko chciałam, żeby teściowa z wujkiem chorowali. Jak to zrobić? A jak im bym nie dała teraz ogrzewania i jedzenia, a jemu leki bym dała? No najwyżej, nie? Dobra, dzisiaj zrobimy wyjątek, zrobimy sobie jeszcze jeden dzień i zobaczymy uciek z kraju. Bo ogólnie ta gra jest krótka, dlatego ja chcę robić po dwa odcinki, ale już dzisiaj zróbmy ten jeszcze jeden odcinek, Boże. Jeszcze jeden dzień i zobaczymy. Inspektorze, jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchajcie patenta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje Arstotzka. Aha, okej. Czy po prostu będziemy teraz przesłuchiwać chyba, czy coś. Dobrze. Jadę tranzytem. Ale ja już widzę, że tutaj się panu numery nie zgadzają. Czyli trzeba będzie panu... O, mogę aresztować. Nie, ja pana aresztuję. <laughs> No to jest areszt, panie kochany. Tutaj przyszli panowie po pana i teraz pan sobie tam gdzieś z nimi pójdzie. Na zaplecze. <laughs> Czy gdzieś. Dzień dobry. Odwiedziny. I 14 dni się zgadza, data się zgadza, numery się zgadzają. Lopez Gonzalina się zgadza, pani to jest pani. W Kolechi Fedor jest, z tego co pamiętam. Więc jedziemy z następnym. Jakiś Winca. O, pan Winca. Czy ja to mogę tak połączyć? Bo tak najpierw zrobię. Nie. To z tym połączę. O! Cholera. Jej nie zabiłam, zostałem wrobiony. Nie wierzcie w republikańskie kłamstwo. W republikańskie. Dobra, areszt. Nie będziemy tutaj mordercę przepuszczać. I następny.
Ale panie, to nie jest pan na tym zdjęciu, chyba że mi pan to udowodni. Odcisk palców, proszę. Mówił, że tranzyt i przez 2 tygodnie. Dobra, zobaczmy, czy to się w ogóle zgadza. No, naprawdę. Dobra, następny. Dzień dobry. Cel waszej podróży to nie jest mój wybór, nienawidzę tego pieprzonego kraju, jestem tu przejazdem. Tak krótko jak to tylko możliwe, 2 dni, czyli tranzyt i 2 dni się zgadza. Data się zgadza, Connor Nord. Connor Nord się zgadza. Czy w Zjednoczonej Federacji mamy takie miasto? Mamy. Pan to jest pan, więc się wszystko zgadza. Może pan iść. Uch. A spróbuj mi dać tiketa. No, masz szczęście. Dzień dobry pani. Przejeżdża przez nasz kraj. I 2 dni się zgadza, numery się zgadzają. Imię i nazwisko... W ogóle Dawid? <laughs> Się zgadza. Outer Grouse. Czy to jest w Antegrii? Jest, więc się zgadza. Możesz iść. I się sprawujcie dobrze, oczywiście. Następny. Dzień dobry. Ale panu się nie zgadza tutaj teraz data. Ma pan. Ma pan nieważny. A, czyli ciebie nie aresztujemy, tylko możemy ci odmówić. Okej, masz szczęście w sumie. I następny. Co ty masz na czole? Co? Dziś jest... W końcu jesteśmy wolny. Przypuszczam... Dobra, powiedzmy, że to było imigracja. Data się zgadza, to się zgadzają numery. Piotr Wostok się zgadza. W Antegrii Glorian jest chyba. Chyba na pewno. Dziękuję wam. Proszę, bądźcie łaskawi dla mojej żony, jest tuż za mną. Łoke. Rozumiem, że to jest ta twoja żona. Widzieliście mojego męża? Przyszedł, prawda? Ale pani... Gdzie ma pani tutaj, przepraszam bardzo, wjazd? Czy zgodę na wjazd? Proszę, błagam was. Nie dadzą mi zgody, nie mam wyboru. Zabiją mnie, jeśli wrócę do Antegrii.
Dobra, ostatni raz przepuszczam. Ale ostatni raz. Nie zapomnimy tego. O, dzięki za kolejny rzecz. Przepraszam w ogóle za Messengera. Dostałam w ogóle upomnienie. Przejazdem. I na 14 dni się zgadza, data się zgadza, numery się zgadzają. Poczekajcie, ja muszę wyciszyć, bo tu mi Weshi pisze. Dobra, już, przepraszam bardzo. Zobaczmy tylko, czy się... Ale się chyba nie zgadza imię i nazwisko, z tego co już widzę właściwie. Jak się zmieniło, to mi to udowodni. Lorndas w Obristanie był. O, ty gagatku się zgadzają. No co za... To też się zgadza? O, okej. Czyli... A to ty jesteś w ogóle na tym zdjęciu? Jezu, jakie te zdjęcia są czasami niewyraźne, masakra. Dobra, idź. A spróbuj mi dać tiketa. W ogóle nie wiem, co z tymi żetonami możemy robić? Coś ciekawego? Ale pani mi nie... Panie z Arstoczki, pani musi mieć w ogóle dowód osobisty, nie? Nigdy mi czegoś takiego nie wydano. <laughs> Naprawdę. Ma pani paszport, ale nie ma pani dowodu osobistego. <laughs> Naprawdę? O, masakra. Co za człowiek. Imigracja, ale pani jakąś, nie wiem, operację przeszła, czy co? Masz. To się zgadza, jakaś Olga w ogóle. A zobaczmy, czy to się w ogóle zgadza? No nie wierzę, że to się zgadza, ej. Olga Dostrojewska. Dostrojewska Olga się zgadza. Glorian w Antegrii jest. No to może pani iść. Tylko mi tam grzecznie, proszę. No, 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 no nie. <laughs> No, naprawdę. O, czekajcie, czekajcie, choroba. Czemu wujek nie jest chory? Chora rodzina potrzebuje leków. Dobra, czekajcie. Ulepszenie w ogóle sobie zrobimy, bo to jest co? Naciśnij spację, aby włączyć tryb dochodzenia, okej. Teraz zrobimy tak. Jedzenia im nie damy. Albo damy im jedzenie, damy im ogrzewania może. Leki tutaj na żonę, syna to damy, ale dla teściowej nie dajemy. Jeszcze musimy wujka. Zobaczymy, czy to będzie tak w ogóle działać. I spać, żeby nam się zapisało. I kolejny dzień tutaj w tej grze zrobimy w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, grach i tak dalej. Trzymajcie się i cześć!